To zdarzyło się pierwszego dnia po moim przybyciu. Lewus, jeden z oprychów pracujących dla Ryżowego Księcia, podszedł do mnie i spytał, czy nie mógłbym im pomóc na polu. Powiedziałem jasne, w końcu byłem tu nowy i zależało mi na znalezieniu sobie przyjaciół. Następnego dnia, kiedy uciąłem sobie drzemkę, facet znowu się zjawił. Powiedział, chyba nie chcesz, żeby twoi koledzy odwalali za ciebie całą robotę, co? Powiedziałem mu, że jestem wyczerpany wczorajszą pracą i że potrzebuję odpoczynku. Ale on miał to gdzieś. Złapał mnie za kołnierz i zaciągnął z powrotem na pole. Od tamtej pory codziennie czekał na mnie na progu mojej chaty, dopóki nie nauczyłem się sam wychodzić w pole. Nie chciałem, żeby mnie poturbowali. To banda morderców, lepiej trzymaj się od nich z daleka. Co możesz mi powiedzieć o Ryżowym Księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach. Jedyna osoba, która mogłaby mu się przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy. Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił. To by było wbrew jego zasadom.
Widzę, że masz trochę problemów z magami. Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu. A jeśli nie zapłacę?
Człowieku, nie narażaj się na niepotrzebny stres. Jesteś tu nowy, rozejrzyj się dookoła. Zbierz trochę rudy, a jak będziesz miał już dość, zapłać. Tak jest bezpieczniej. Możesz to zrobić teraz albo później. Tylko nie licz na moją pomoc, dopóki nie dostanę rudy. Mam nadzieję, że się rozumiemy.
Naucz mnie tego dziwnego języka.
E, zacznijmy od czegoś prostego. Nauczę cię języka wieśniaków. Teksty pisane w języku wieśniaków traktują zwykle o sprawach przyziemnych, pracy, miłości, zaopatrzeniu czy żywności. Język ten był powszechnie wykorzystywany w mieście, tak więc będziesz w stanie zrozumieć większość tekstów, które tam znajdziesz.
W związku z atakiem na nasze miasto, każdy jego mieszkaniec ma obowiązek przygotować się do walki, tak jak pozwala na to jego stan majątkowy. Dotyczy to zaopatrzenia się w odpowiednią zbroję i oręż, a także natychmiastowego rozpoczęcia treningu bojowego.
Orkowie zapędzili nas w kozi róg. Bez posiłków długo nie wytrzymamy. Wszyscy zginą. Zresztą dziwi mnie fakt, że smoki nas nie wykończyły. Przynajmniej posiłki dotarły na czas. Słyszałem, że smoki zostały zabite. Innosowi niech będą dzięki. Przeklęta ruda. Powinniśmy rzucić cały jej zapas z barykad. Może wtedy orkowie zostawiliby nas w spokoju. Ta sterta skrzyń porzucona bezwładnie przed bramą na pewno nie zatrzyma orków. Jesteś dla mnie jak starszy brat. Nigdy nie miałem starszego brata, ani nawet młodszego. Moi rodzice mnie nie kochali, ale to musiało być dla nich bardzo trudne. A tak w ogóle, to za co tutaj trafiłeś? Ty też za bardzo lubisz zwierzęta? Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj e, wylądowałem.